Miłości do Matki Bożej i nabożeństwa nauczyła mnie moja mama już od dzieciństwa, jak byłam w drugiej klasie szkoły podstawowej. Mama wtedy zabrała mnie do Częstochowy. Ja miałam problemy ze zdrowiem, tam byłam leczona, chorowałam. No nie mogłabym zrealizować swojego powołania czy wyjazdów różnych, gdyby ta choroba nie ustąpiła. Mama moja mi powiedziała wtedy, jedziemy do Częstochowy, powiedz to wszystko Maryi, bo wcześniej też lekarze tam nie rozpoznawali wszystkiego do końca. No i ja z taką myślą, pamiętam małego dziecka, jechałam że na to spotkanie z Matką Bożą. I, i wtedy pamiętam ten moment dokładnie, jak stanęłam przed cudownym obrazem Matki Bożej w Częstochowie i, i popatrzyłam tak na Maryję, wierząc, no, że ona mi w tym wszystkim pomoże. I, i wtedy poczułam taką prawdziwą jakby jej obecność matczyną i że będę wysłuchana, to będzie wszystko dobrze, takie coś. I później z tej Częstochowy odjechaliśmy do domu. No, choroba trwała dalej, ale ja znalazłam w domu taką modlitwę do Matki Bożej Częstochowskiej, którą się modliłam długo, długo, bo było jakieś może sześć lat, zaczęła się już szkoła średnia i wtedy Matka Boża mi tak jakby odkrywała to wszystko. No w tym czasie codziennie wieczorem tą modlitwę odmawiałam. Rozpoczęła się szkoła średnia, ja wyjechałam na oazę, na pierwszy stopień oazy, takich wakacji no, z Panem Bogiem. I tam dowiaduję się, że Matka Boża jest, Matka Boża Niepokalana jest patronką tego ruchu Światło Życie. I wtedy jeszcze jakoś bardziej ta przyjaźń moja z Matką Bożą się pogłębiła. Tam już kończąc trzeci stopień wstąpiłam do rycerstwa Niepokalanej, stałam się jej rycerzem. A w domu to też dojeżdżałam do kościoła i starałam się przez cały ten okres szkoły średniej chodzić do Matki Bożej na nabożeństwa w środę nieustającej pomocy, na nowennę. I tam jej powierzałam. Wtedy tak pogłębiło się to moja, moje więzi z Maryją. Ja już ją przyjęłam jako taką swoją doradczynią, tak nazywam takie audiencje z Matką Bożą, bo jej wszystko powierzałam, całe moje życie, wszystkie sprawy. I no i widziałam też, jak ona działa, jak pomaga i to, to mi tak pomagało coraz głębiej.
Z Matką Bożą jakoś być w takiej przyjaźni. Przewijały się myśli też o życiu zakonnym, o oddaniu się, bo tak angażowałam się w życie religijne Kościoła, ale jakoś tak może nie myślałam o tym powołaniu, gdy już przyszły takie, taka chwila, gdzie trzeba było dokonywać tych wyborów, no to wtedy ja wiem, że to Matka Boża też pomogła, bo sama bym nie potrafiła. No i wiedziałam, że zdecydowanie ma być to zgromadzenie maryjne. Innego nie szukałam, tylko takiego. No to zgromadzenie było właściwie blisko tuż, tuż, bo były to siostry służebniczki Niepokalanego Poczęcia w Pleszewie. I tam wstąpiłam do, do sióstr, do tego zgromadzenia dwudziestego, trzydziestego czerwca w osiemdziesiątym czwartym roku. A wcześniej, bo to może ważne, dwudziestego piątego marca papież zawierzył cały świat Niepokalanemu Sercu Maryi. Później się okazało, że dzień mojego wstąpienia, ten trzydziestego czerwca, to było akurat święto Niepokalanego Serca Maryi. Tak jakby ta Maryja mnie prowadziła. I ja już wtedy zaczęłam i do serca Jezusa, i do Maryi w, w początkach mojego życia zakonnego modlić się aktem takim zawierzenia, oddawania się tym dwom sercom, Jezusa i Maryi. I te całe moje takie życie, wszystkie tam wybory, moja praca, już taka w zgromadzeniu do ludzi, to właśnie była dla tych dwóch serc. A tak najbardziej to się to pogłębiło, jak pojechałam pracować na wschodzie, bo do jakiegokolwiek domu weszłam, były obrazy, te dwa zawsze spotykałam tam i tym bardziej jakoś takie wewnętrzne, takie coś wewnętrznie mnie pociągało. Ja mam tu pracować dla tych dwóch serc. I nawet nieraz takie słyszałam, bierz moje serce, kochaj nim, tak od Maryi czy od Jezusa, to, to było różnie. I właściwie tak już no, cały czas pracuję dla tych dwóch serc. Z ludźmi, nie tylko, że sama tak zgłębiam tą miłość i, i, i rozmawiam z Jezusem, z Maryją, jakby tak w moich modlitwach, że chcę dla nich pracować i, i oni mi pokazują jakby tą drogę mojej pracy, moje życie i cała praca z ludźmi to jest dla tych dwóch serc. Tak po prostu żyć, pracować i umrzeć dla Najświętszego Serca Jezusa, Niepokalanego Serca Maryi.